Zobaczcie, moi drodzy, byłem ostatnio w Muzeum Motoryzacji Wena w Oławie i pan minister Leszek wręczył mi to oto milion złotych, więc czas ruszyć na jakieś zakupy.
Kto smaruje, ten jedzie, a nie sma- posmarowane, to nie pojedzie.
Cześć, dzień dobry, ja nazywam się Artur Szafran i witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. Zobaczcie, moi drodzy, dzisiaj jedziemy właśnie z Grześkiem.
Siema.
Jedziemy po kolejne samochody do oferty Szafran Inwestycje. Z tyłu zobaczcie, jest lawetka już na garbie. Przyczepa laweta tak naprawdę, bo jedziemy oczywiście lawetą, ale z tyłu jest dodatkowo przyczepa laweta na garbie, ponieważ będziemy brać dwa nowe samochody do oferty, tak jak mówię, Szafran Inwestycje. Nasza promocja filmowa działa, nasza promocja związana z nową siedzibą również działa. Odbieramy dużo telefonów dotyczących tego, że chcecie nam oddać swoje samochody do sprzedaży w naszej ofercie, ale oczywiście nie bierzemy wszystkich, ponieważ zależy nam na tym, żeby ta jakość była utrzymana, żeby te auta były w jak najlepszym stanie. No i słuchajcie, również ostatnio zadzwonił jeden z klientów, który właśnie nasz kanał śledzi, który ogląda filmy i powiedział, że ma na sprzedaż pięknego dużego Fiata i pięknego Poloneza Caro. Także teraz właśnie jesteśmy w drodze do niego. Dogadaliśmy się i będziemy chcieli te samochody zabrać do naszej oferty komisowej. Spójrzcie dookoła. Piękne okoliczności przyrody, jesteśmy właśnie w okolicach Mazur, w okolicach Olsztyna. Dużo jeziorek, piękne słońce, więc pogoda się idealnie udała. Dojeżdżamy na miejsce i zobaczymy wspólnie, jak te samochody wyglądają, ponieważ oczywiście klient opowiadał nam o nich przez telefon, mówił, że są bardzo dobre. Pokazywał również zdjęcia i filmy. Natomiast wiecie, że nie ma to jak obejrzeć samochody samemu na żywo i wtedy stwierdzić, jaki jest ich stan. Więc według planu jedziemy, ściągamy przyczepę, ładujemy Poloneza i dużego Fiata i wracamy do domu. A jak pójdzie, no to oczywiście zobaczymy i wy również zobaczycie w tym filmie. Lecimy dalej. No i dojechaliśmy. Zobaczcie, w tym garażu prawdopodobnie stoją samochody. A my co? Czekamy na właściciela, więc w międzyczasie weźmiemy się za zrzucanie przyczepy. Możesz jeszcze, Grzesiek, spuścić powietrze z tego, bo jest na F podniesiony. A ja odblokuję najazdy. No i ściągamy przyczepkę. Dobra, i teraz jeden najazd trzeba przerzucić na środek, żeby koło zjechało.
Pięknie. Dobra, ona sobie niech tu stoi na razie. No i tak, przyczepę mamy, zobaczcie, zrzuconą. Także jesteśmy przygotowani do załadunku. No i co, właśnie podjechał właściciel, więc czekamy. Dzień dobry!
Dzień dobry, witam.
Czekamy właśnie na was.
Witam, witam, cześć.
Cześć Artur.
Paweł.
Grzesiek.
Paweł?
Tutaj młody też miłośnik motoryzacji?
Tak, ale bardziej kład.
Cześć Artur.
Grzesiek, witam, cześć.
Dobra, bo nie możemy się doczekać. Otwierajcie panowie tą skarbnicę i zobaczymy, co się tam kryje.
Co tutaj się kryje?
Cześć. O, zobaczcie.
Tutaj się kryje tak.
Fiacik już na nas wygląda. W pięknym czerwonym kolorze. No tak, kładzik stoi, więc mieliście rację. Miłośnik, to twój? To co, bym prosił, żeby wyjechać mi, tak odpalić.
Dobra.
Długo je pan ma? Niech pan opowiada tutaj naszym widzom.
Mam, y, ile czasu ja mam? Poloneza mam około czterech pięciu lat.
Okej.
To ja kupiłem z sentymentu, bo tata miał akurat takiego identycznego nawet mam na, identyko mam nawet na zdjęciu.
Identyko? Mhm.
Y, jak byłem malutki razem z tym samochodem. A Fiata mam też co około pięciu lat, cztery lata. cztery lata y, temu kupiłem, to było ciężko jego w ogóle odkupić.
Mhm, mhm.
Bo ludzie mieli taki sentyment do niego, że no pół roku dyskutowaliśmy.
Czyli, czyli, czyli długo za nim chodziłeś?
Bardzo długo. W Szczecinie pół roku.
Mhm.
Pół roku dyskutowaliśmy z tym Fiatem. Właśnie, bo to był...
Okej.
Pan już miał taki sześćdziesiąt pięć lat. To był samochód jego taty i ten tata woził ich w Szczecinie tylko raz tam w tygodniu, czy dwa razy w tygodniu nad morze.
Mhm. Mhm. Mhm, mhm, mhm.
Tak?
Rozumiem. Dobra, i teraz powiedz nam jeszcze tak, bo my oczywiście to wiemy, natomiast naszym widzom też powiemy. Ten samochód jest w oryginalnym stanie, jak to wygląda?
Samochód jest, z tego co ja wiem, w stanie oryginalnym. Co ja w tym samochodzie zrobiłem, bo ten starszy pan zadrapał tutaj delikatnie drzwi i sobie pomalował to x lat temu wałeczkiem.
Mhm. Mhm.
Tak?
Czyli nie wyglądało to zbyt, zbyt dobrze, to?
Czy nie wyglądało to i ja mam zdjęcia z tych drzwi, jak były pomalowane wcześniej, jak to wyglądało.
Mhm, okej.
Czyli te drzwi były polakierowane profesjonalnie tutaj u lakiernika.
No tak, na pierwszy rzut oka, wiesz, jak tutaj widać, oczywiście nie jesteśmy w słońcu, to, to nie wiem, nie widać żadnego Grzesiek różnicy w odcieniu, nie?
Tak, ale tak y, Z tego co ja wiem, całą historię tutaj ten pan mi opowiedział tego samochodu. On stał też, on stał cały czas kupę lat w garażu praktycznie.
Aha.
Praktycznie w garażu, on ma dwadzieścia dwa tysiące z kawałkiem yy, przejechany ten samochód.
Bo tego jeszcze nie powiedzieliśmy, jest to rocznik siedem cztery, tak?
Tak, to jest rocznik siedemdziesiąty czwarty.
Na przejściówce, zobaczcie, moi drodzy, mam tutaj oczywiście plastikową atrapę, natomiast jeszcze stojące lampy z tyłu, no i oczywiście biegi w podłodze, nie?
Tak jest, tak jest. To był, z tego co mi wiadomo, to był jakiś tam specjalny wypust na jakieś wyścigi, ten pan mi opowiadał. Tak?
No to ciekawe.
Tego samochodu.
Mhm.
Tak, i on ma tutaj też jakieś lakierowane ma. No, ciekawie wygląda ten samochód, powiem.
Ciekawe są te zagłówki takie akcesoryjne.
Ciekawe zagłówki są, to był, no mówię, nie wiem, on mi dokładnie tam opowiadał dużo historii o tym samochodzie.
Tak, zagłówki są na pewno ciekawe, no.
Ja mam nawet do tego pana numer telefonu kontaktowy.
Mhm.
Ym, no, w tym samochodzie jest też wszystko komplet, ym, komplet bodajże jest pompka, nawet z tamtych czasów bardzo ciekawa.
Mhm.
Zaraz zobaczymy.
Możemy sobie otworzyć bagażnik, widzę, że tutaj jest zamknięty.
Już się otwieram, bo to wszystko na kluczyk.
Mhm.
To wszystko jest kluczykowe.
A w międzyczasie jeszcze pokażę wam, moi drodzy, spójrzcie, mamy jeszcze stare opony rekordy stomilowskie i mamy felgi, niestety nieoryginalne w tym samochodzie, więc będziemy musieli się postarać o to, żeby były felgi.
To znaczy ten pan chyba sam dokładnie nie wiedział, ten syn tego y, właściciela, bo są do tego, są do tego wszystkie kołpaczki, tylko on mówi, że on nie wiedział nawet jak to pozakładać, bo on po prostu nie jeździł tym samochodem, tylko wyciągnęli go z garażu.
No. Słoneczka są, to jest bardzo duży plus. Tak. Mhm. Mhm.
Y, jest do niego też oryginalny tłumik tutaj, jakaś część i do tego jeszcze jest
Tak, to jest chyba końcówka wydechu.
chyba, tak, idź do swojego roweru. I tutaj jest też
A patrz, też od Łady.
Też opona rekord.
Też od Łady.
I też felga od Łady, nie? Już pomalowana. No, tak jak mówię, postaramy się, żeby założyć tutaj felgi pod dekiel, że tak powiem, i żeby te dekle założyć, bo ten Fiat jeszcze wtedy oka nabierze na, te, na tych felgach z tym dekielkiem, nie? Wiesz, będzie tutaj dużo chromu, bo tak to powinno wyglądać i będzie to...
tak, i, i ja nie mam porównania niestety na Ładzie, ja od Łady felgi mam, ale nie tutaj, bo ja założyłem, to są założone od Mini Coopera, nowe.
No. Bo tutaj widzę, założyłeś aluski, nie? Okej, bo to masz całą Ładę po remoncie, tak jak mówiłeś?
Łada jest calutka po remoncie, tak?
Mhm.
Ona jeszcze musi iść na jakieś tam poprawki, tak?
No.
Ale ona jest cała po remoncie. W środku ja zostawiłem środek oryginalny.
Aha.
Wszystko to było rozebrane na czynniki pierwsze, tak samo silnik yy, i ten.
No.
Wszystko było na nowo poskładane, tak?
Dobra, rozumiem. No to tak, myślę, że nie ma co czekać, tylko odpalmy sobie tego Fiata, zobaczymy go też w pełnej, wiesz, okazałości tutaj przed, przed halą, przed garażem, a później zajmiemy się Polonezem, no bo oczywiście, tak jak moi drodzy wam tutaj mówiłem, to Polonez również z, wam, z nami wyjeżdża i to, co również teraz widzę już na pierwszy rzut oka, to też on, jest on w pięknym stanie, więc tak jak wam obiecałem, tak będziemy mieć bardzo fajny towar w bazie. Młody tutaj pali kłada, zobaczcie. Dawaj, zrobimy cold starta. Pokażemy naszym widzom.
A nie, no tutaj Fiacik się jeszcze odpala, moi drodzy. Poczekaj sekundę, daj mi chwilę.
Ja go zostawię, niech on troszeczkę sobie pochodzi.
Dobra.
Wydech gdzieś przepuszcza.
Wydech przepuszcza, no. Słychać od razu.
Tak, dlatego chyba ten pan właśnie mi dał drugi tłumik do niego.
Żeby przełożyć.
Wiesz, ja tym Fiatem powiem wam, w sumie przejechałem z Ostrołęki tutaj, to jest sto dwadzieścia kilometrów, bo tak to był wożony na lawecie. No i może około tak czterdzieści kilometrów, żeby go troszkę rozruszać, tak?
Okej.
Przez ten cały czas jak, e, odkąd ja go mam, tak? To tak to wszystko wygląda.
Dobra, Fiacik odpalił, a kładzik odpali, dawaj. Próbuj. Odpalił, także wszystkie maszyny na chodzie. Dobra, maszyna wyjechała i to, co słyszycie, to oczywiście wydech jest gdzieś tutaj przepuszczający, ale gdzieś przy końcu przepuszcza.
Może tylko na łączeniu.
Ja nie wiem, on wcześniej tak nie chodził, teraz jak bosto, wiecie?
Bo wiesz, a nie, jest tam dziura, na środkowym, jest dziura, jest dziura przy opasce.
Jest? Na środkowym? Dobra.
Na środkowym jest dziura.
Zakonserwowany jest mocno.
A to już ten, to już ten pierwszy właściciel
Tak. Tutaj mamy znaczek. Zobaczmy na wnętrze. Jak to się prezentuje. A otwórz proszę jeszcze maskę.
Ale to musisz mi pomóc.
Ja trzymam.
To musisz mi pomóc, bo... No to jeszcze dwa tysiące przejechane, to wiesz, to jest, to, to nic nie ten.
Tak.
Słuchaj, było porobiony akumulator, wymiana olejów, takie pierdoły, tam był jakiś nieoryginalny y, wąż do niego założony gdzieś tam, gdzieś tam.
Mhm.
Y, to tak wszystko było posprawdzane, no nie?
Taka.
Ja to nie wiem, jak to nawet można mierzyć z tych lat.
Wiesz co, no, mierzy się tak samo jak każdy, nie?
Tak? Kiedyś pewnie mieli jakieś inne techniki.
Znaczy grubsza warstwa lakieru, ale...
Nie, no to wiesz, ale miernik ci mierzy tak samo wszystko, nie?
Tak?
No, nie, nie, nie cało.
No bo na pewno teraz te maszyny do malowania to inna druga proszę, nie?
No, no teraz.
Wiesz, ja tam... Dla mnie to jest tylko taka informacja, którą musimy przekazać klientowi, wiesz. Wiesz co, no, po mierniku mi wychodzi, że oryginał, poza tymi drzwiami i błotnikiem, nie?
Proszę. Te drzwi, te drzwi, słuchaj, ja tobie pokażę, na tym będziesz od razu widział, że to były, jakie były wcześniej, a jakie były, jakie są teraz, to ze zdjęcia, nawet z głupiego zdjęcia to widać straszną różnicę.
Drzwi były szpachlowane lekko, no. Aha, okej. Mhm. Tak. Tak, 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 rozumiem, no.
Bo ja już byłem e, w Ostrołęce, zatrzymaliśmy się, jak jechaliśmy tym Fiatem zjeść sobie, tak? I podjechał pan y, taką super po remoncie wyremontowaną Warszawą starą.
Mhm.
I on do mnie wysiadł i mówi, ma pan pięknego Fiata, wszystko jest super, on się na tym zna, tylko mówi, proszę pana, niech pan zwróci uwagę, te drzwi to ktoś sobie sam pociągnął, bo widzi pan, że jaki są ten.
Rozumiem. Mhm.
Ja tak popatrzyłem, stanąłem tak dalej i mówię, no faktycznie. No i wtedy pojechałem do tego lakiernika, znalazłem takiego fajnego z polecenia pana i mówi tak, te drzwi sobie ktoś robił i nawet to było widać, bo to były takie pociągnięcia, takie jakby naprawdę jakby ktoś malował, jakby ktoś sobie zabezpieczył wałkiem.
No. No były zostawione podłużne te, nie? No.
Tak samo, tak samo na dole, bo ja jego widziałem zdjęcia na dole. Ten pan, on chciał dobrze, zawsze jak był, y, nad, y, jeździli sobie nad, to, nad te morze z dzieciakami, jak wracał, to z tego, co ten y, jego syn mi tłumaczy, to był, on był takim pedantem, że ten Fiat był zawsze wymyty, zawsze mył jego od dołu i mówi przynajmniej dwa razy w roku jego konserwował.
Aha. Tak, bo tutaj jest fajnie, bo to jest wszystko zakonserwowane.
Tak.
Oczywiście mamy, zobaczcie, moi drodzy, taką czarną maść od spodu.
Ja zaraz ci naleję.
Fajnie było, jakby to było w kolorze, natomiast fajne jest to, że już tam sobie dotykałem to pod spodem i tam nie ma żadnych oczywiście miękkich punktów śladów korozyjnych, więc to jest ok. I tak jak właściciel mówi, sprawdziliśmy sobie jeszcze to miernikiem. Te drzwi faktycznie były lakierowane, są polakierowane ładnie, ponieważ nie ma różnicy w odcieniu, natomiast reszta wychodzi tutaj w oryginalnym lakierze, jeśli chodzi o miernik. I dajcie mi znać, jak jest u was, na przykład w waszych Fiatach, ponieważ tutaj widać, powiem wam taką, może nie skórkę pomarańczy, natomiast taką strukturę na tym lakierze, dosyć mocniejszą niż zazwyczaj się spotykałem z tymi Fiatami, więc ciekaw jestem, czy u was też takie coś widać na oryginalnym lakierze.
Ale najpierw próbowałem lakieru.
Pomierzony jest, także tak jak mówię, lakier wychodzi w nominale i to jest dla mnie ciekawostka. Zobaczcie jeszcze, jak wygląda silnik. Oczywiście troszeczkę straszy właśnie ten wydech z tyłu, który słychać.
Tak, tylko jak
Natomiast jeśli chodzi o to wnętrze, zobaczcie, czerwony również dywan.
Były gumowe? Były? Były. Były, bo tych dywaników już tutaj nie było.
Bardzo ładnie się to tutaj wszystko prezentuje.
To były jakieś dwa stare leżały.
Aż sobie zasiądę za sterami.
Ale tak, ale tak to jest.
Zobaczcie, jak chodzi sprzęgło.
No i te pasy.
Basy do słuchania jeszcze zapiąłem
Kurczę, naprawdę fajnie. Oczywiście skrzynia czwóreczka. Słuchajcie, piękny fiacik się trafił, bardzo ładny egzemplarz. Lampeczki chodzą. Podsufitka ładna.
Też na jak
Czarne wnętrze. No do, do szczęścia, że tak powiem, brakuje jeszcze tego wnętrza, żeby ono miało jakiś fajny kolor. Na przykład brązowy. Natomiast no nie można mieć wszystkiego. Jest takie, trzeba się cieszyć. dwadzieścia dwa tysiące kilometrów przebiegu.
zostawił parę.
Auto kupione od pierwszych właścicieli tutaj przez, przez naszego klienta, więc to jest duży plus. Zobaczmy jeszcze na żarówki, bo nie wiem, czy wszystkie świecą.
Na razie wyłączysz, będziesz sprzedawała, jak przyjedzie Kazik. Ja tylko naleję na luki ten.
Z przodu chyba nie ma jednego światła. A i tam jest ten kloszyk u ten, nie?
Ja go zauważyłem wczoraj, jak jechałem, wiesz?
No.
Ja zauważyłem wczoraj, że to odpadło po prostu.
Będziemy musieli założyć tutaj taki.
Że to gdzieś to spadło, ten, ten, ta obudowa.
Chyba mam taki w domu kloszek.
Ja mam takie w domu nowe.
Ja już patrzyłem w tym, można to gdzieś do...
No.
Można gdzieś to dokupić.
Tylko że tutaj widzisz, brakuje tego, nie?
A żarówka ten.
Aha.
No.
A żarówka... Żarówki to chyba są do niego tutaj, wiesz?
Tego mogę nie mieć.
Jeszcze oryginalne te stare takie.
Tego mogę nie mieć.
No ale to wiesz, to się założy, nie?
A zobacz, a, a zobacz, a to nie są, to nie jest żarówka tam do niego? To jest żarówka, żarówki chyba jakoś.
No ale to jest żarówka, tak. Tylko że tu jest większa akurat. Zobaczymy sobie jeszcze, jak odpala na zagrzanym silniku.
Ciśnienie się gaśnie?
Co jest fajne w nim, on
Co?
Ciśnienie się zaświeca i gaśnie?
pali, ten samochód pali od razu.
O, dobra.
Ale gdzieś ten wydech słychać i pod samochodem, i z tyłu, i ten.
Wiesz co, jest dziura, centralnie jest dziura i tak jakby jest wydech i tak jakby jeszcze było obłożony blachą dodatkowo, już ktoś próbował to sobie, wiesz, dospawywać coś.
Tak? No, no, no. Trzeba będzie to zrobić, nie?
Także wydech jest do wymiany, no. Ale
Dobra, okej.
No niestety, kiedyś ci ludzie tam tak ka każdy orze jak może.
myślę, że poza tym. No, widać, że to już, że już ktoś go próbował ratować ten, tu, ten wydech.
No ja jest, nie jestem za tym, ja szukałem zawsze tak jak do Poloneza wszystko oryginalne części, naprawdę.
Spoko, fajnie.
A tak, od tłumiki akurat jeszcze można bez problemu kupić.
Grzesiek, to robimy taką akcję. Ja cofam troszkę Fiatem, ty podjedź lawetą do przodu, żebyśmy mogli go załadować. Ładujemy Fiata i wyciągamy Poloneza.
Ale powiem ci, powiem ci, ja jestem zdziwiony, jak ten
Dobra.
No.
samochód pali.
Mhm.
On stał ostatnio rok czasu i ja do niego wchodzę, on pach i już jest ten.
Mhm.
Już pali, od razu.
Tak, tak, to jest racja.
To jest, jest praca jego jest, wiesz.
Bardzo ładnie reaguje na kluczyk, no. Dobra, działajmy.
Musisz, Grzesiek, troszkę zwęzić. Tak. Tak, nagraj proszę z boku.
Ale masz włączone to, tak?
Tak, za to sobie chwyć. O, w ten sposób.
Dobrze?
Czekajcie, jeszcze tylko zdjęcie na miniaturę i już kontynuujemy. Nagrywaj, nagrywaj. <laughs> Życie youtubera nie, nie jest łatwe.
No ja patrzę, ja patrzę, że ty bardzo lubisz to, co robisz.
Tak. Dobra, kontynuujemy pracę. Ile? Załadowany, orzeł wylądował.
Ale ja widziałem, że ten pan sobie też te koła tutaj tuningował i to pędzelkiem sobie ładnie zrobił.
Tak, i powiem ci, że to mogło być robione zgodnie ze sztuką naprawy drzwi.
Tak, tak, tak.
<laughs> Co nie?
Ale opony, ja nie wiem, jak to się czyta na tych oponach, z którego to są roku, ale one chyba jeszcze mają dętki, co?
To są, proszę pana,
To są olsztyńskie stomilowskie.
to będą siedem dziewięć rocznik. siedem dziewięć rocznik.
Bo to są stomilowskie jeszcze teraz.
Widać, widać, po, widać po wętlach, że są dętki.
Tak, bo teraz jest...
Tak, tak, no.
Yy, no bo teraz, teraz tutaj jest Michelin.
Jest, a fajnie, że są, znaczy, patrz, ale ci pieczątki się nawet nie, nie, nie zmyły.
Tak, tak, tak. I tutaj również masz dętkę, przepraszam, felgę, która nie jest pod, pod zwykłą oponę, tylko pod oponę jeszcze z dętką, nie?
Aha.
Bo nie ma tego ranciku.
Ale zobacz, że dostali pięć felg takich.
No.
No ale dziadek jego ładnie zakonserwował, powiem ci.
No, no.
Jest wymalowane, tam nie ma przeoczone nic.
Tak, tak, tak.
Nawet chyba ten tłumik to był malowany tą srebrzanką.
Tak, i tutaj sobie zobacz, bo mamy go teraz podniesionego, tu już Grzesiek właśnie wskazał. Widzisz, jest cały rozwarstwiony ta puszka.
Tak.
Odchodzi tutaj ta warstwa.
Ach, dlatego on mi dał ten drugi tłumik do tego, widzisz?
Tak, tak, tak.
To trzeba wszystko wymienić, żeby on zaczął brzmieć, nie?
Ale on był wymalowany. Jednak, jednak facet naprawdę yy, starał się dbać, bo był wymalowane jest wszystko.
Tak.
Wszystko jest wymalowane. Tylko mówię, tak jak mówię, ja pół roku z tymi ludźmi rozmawiałem i to przez znajomego. I jak odbieraliśmy ten samochód, to ten facet się rozpłakał.
No.
Facet się rozpłakał.
Jestem w stanie w to uwierzyć, jestem w stanie w to uwierzyć, wiesz?
Facet się rozpłakał, ja mogę dać tobie numer telefonu do niego, bo ja im mówiłem, że ja podtrzymam jego y, jakiś czas i go potem dalej sprzedam, tylko on prosił, żeby, proszę pana, byleby to było w dobre ręce, bo to jest historia, my związani jesteśmy z tym samochodem naprawdę, wiesz.
Jakiś czas. Także jak słyszycie, moi drodzy, są właśnie takie historie dosyć wzruszające, bo właściciele naprawdę potrafią się z takim samochodem przez lata związać i teraz nasza w tym głowa, żeby tym samochodom znaleźć bardzo dobry, nowy dom, tak żeby ktoś o nie dbał przez kolejnych kilka, może kilkanaście lat. Zobaczymy, jak to będzie i kto to kupi. Teraz co? Pozostaje nam tak, Grzesiek sobie cofnie po przyczepę, więc tym nie będziemy zanudzać. Zepnij tutaj, Grzesiek, a my lecimy do środka i opowiemy jeszcze słów kilka o drugim dzisiejszym, jak gdyby tutaj wynalazku, a mianowicie jest to Polonez. Polonez, który rocznik? Jakieś detale?
Polonez to jest rocznik dziewięćdziesiąty czwarty i historia Poloneza to jest taka.
Musimy powiedzieć, że ile on ma przebiegu, bo chyba te, o tym nie wspomnieliśmy.
Polonez ma przebiegu w tej chwili piętnaście tysięcy dwieście lub trzysta kilometrów.
No, pochwaliliśmy ten alarm, że działa, ale tu widzę, że będą kłopoty.
No.
All I hear, go get the money. So I go get it. Get it, get it. Hate means I do something right. Right. So I'ma let 'em. I let 'em. Yeah, I'ma let 'em. Yeah, yeah. Yeah, I'ma let 'em. I let 'em. I hit the nail on the head, yeah. Yeah, I'ma let 'em. Uh-huh. All I hear, go get the money. Money. So I go get it. Get it, get it. Hate means I do something right. Right. So I'ma let 'em. I let 'em. Yeah, I'ma let 'em. Yeah, yeah. Yeah, I'ma let 'em. I let 'em. I hit the nail on the head, yeah. Yeah, I'ma let 'em. Early bird, go get the worm. Worm in the dirt. I can show you what I'm worth. My hands in the dirt. From where they look when you not. A hand in your purse. Hell if you think I'm last.